Witam serdecznie, Trygon Powietrza. Przychodzę dzisiaj do Was z rozkładem na okres od 5 do 11.07, dlatego że postanowiłam, że oprócz takiego rozkładu ogólnego na ten tydzień, który powstał wczoraj, jeszcze dogram konkretne znaki, ponieważ i prosicie mnie o to i tak naprawdę uznałam, że jest taka potrzeba. Moje drogie osoby z Trygonu Powietrza, pierwszy rząd to są bliźnięta, środkowy to jest waga i ostatni to jest wodnik. Oczywiście zaczniemy sobie tutaj od bliźniąt, natomiast ja już Wam pokazuję z bliska karty. To są karty bliźniąt. As wody, królowa wody i siła. Dodatkowo powiem, że już chyba widzicie, że macie przepiękne karty, karty bardzo motywujące i karty bardzo pozytywne, ale to zaraz dojdziemy do konkretnego rozkładu. Chciałam Wam tylko pokazać karty, bo niektórzy z Was proszą, żeby po prostu karty były widoczne. Widocznie to jest dla Was ważne i ja oczywiście dostosuję się do Waszej prośby i to są Wasze karty dzisiaj. Dobrze, moi drodzy, bliźnięta, as wody, królowa wody i siła. Tutaj zdecydowanie jesteście uskrzydleni w tym tygodniu, jeżeli chodzi o miłość, o uczucia, o emocje, o radość. Powiedziałabym, że tutaj może się bardzo dużo pozytywnych rzeczy wydarzyć w aspekcie miłosnym, tak, bądź związkowym, bo wiadomo, że niektóre bliźnięta są od dłuższego czasu w relacjach i nie mają żadnych zawirowań na szczęście, tak, i sobie wiodą względnie harmonijne życie wraz z partnerem. Więc moje drogie bliźnięta, tutaj powiedziałabym, że odczujecie, że ten partner jest Wam bliski i że tak naprawdę być może nawet będzie taka myśl, że dokonałem dobrego wyboru, wybierając tą, a nie inną osobę. Moi drodzy, generalnie tutaj jest jakaś miłość z prawdziwego zdarzenia, bo to jest as wody. Może być też tak, że już u bliźniaka pewna osoba pojawiła się w życiu, która tutaj właśnie w tych kartach się pokazała, ale nie do końca jeszcze możecie być razem, tak? Albo po prostu są takie podchody, są dopiero jakieś wstępne spotkania. Natomiast ja Wam powiem, że dużo bliźniaków po prostu, jeżeli w tym momencie ma w myślach pewną osobę, to duże szanse, że ta osoba jest ich bardzo prawdziwą miłością. Znaczy bardzo prawdziwą, powiedziałam. Prawdziwą miłością, as wody. Dlatego, że tutaj królowa wody obok nam się pokazuje i jeszcze karta siły, czyli powiedziałabym, że jeżeli chcielibyście na przykład, znaczy powiem tak, jak to ubrać w słowa, żeby to było dobrze zrozumiane i żeby nad wyraz ktoś tego właśnie nie zrozumiał. Moi drodzy, generalnie jakieś szczęśliwe chwile i satysfakcjonujące chwile ze swoim partnerem, partnerką. Powiedziałabym, że jeżeli są bliźniaki single, to tutaj też taka osoba może mieć miejsce w Waszym życiu, albo już kogoś obserwujecie, już coś tam się dzieje i po prostu w tym tygodniu może być duże apogeum tego wszystkiego. Jest też karta siły, czyli bliźniaki w tym tygodniu nie powinny mieć problemów z poczuciem własnej wartości i przede wszystkim z pewnością siebie. Ja widzę, że Wy tutaj idziecie jak gdyby w dym we wszystko, co chcecie osiągnąć, we wszystko, w czym chcecie zadziałać. Karta siły Wam mówi o tym, że tak naprawdę no, jesteście pewni swojego, tak? Czy w tej miłości, czy w innych totalnie sferach jesteście w tym tygodniu jesteście obdarzeni wielką pewnością siebie i poczuciem własnej wartości. Moi drodzy, jeszcze jest jedna tutaj sprawa, ale to jest już dla mniejszej ilości osób mnie słuchających. Karta siły mówi też o przebaczeniu, czyli może w tym tygodniu dojdzie do przebaczenia komuś, kto zrobił Wam kiedyś jakąś krzywdę i nie mogliście przez lata na przykład wyjść z tych odczuć, tak, z tych emocji. No niestety one były negatywne albo bardzo blokujące, tak? Natomiast tutaj jest pokazane, że macie szansę w tym tygodniu dużo zrozumieć i przede wszystkim być niektórzy, tak? Niektórzy, nie mówię, że wszyscy, ale możecie być gotowi w tym tygodniu na wybaczenie tej osobie. Mało tego, niektóre bliźniaki, które na przykład są same, poprzez to przebaczenie, które w tym tygodniu będzie miało miejsce, odblokują sobie automatycznie energię do swojego serca, czyli nawet czakra serca może być odblokowana w tym tygodniu, tak? Dlatego, że mogliście być przez lata dłuższe, krótsze blokowani, zablokowani na własne życzenie poprzez brak wybaczenia komuś z przeszłości, tak? Był to ciężki rozdział, był to ciężki temat i też, wiecie, do przebaczenia trzeba dojrzeć. To nie jest tak, że ktoś ci powie przebaczaj w tym momencie i ty idziesz przebaczać. To jest proces, to jest proces zrozumienia, to jest proces dojrzałości. Na to naprawdę trzeba być gotowym, żeby ten proces przebaczenia przebiegł od A do Z, czyli bardzo solidnie i bardzo, powiedziałabym, no bardzo solidnie, bo to jest to słowo, to człowiek musi być gotowy, tak? Musi być gotowy, musi tego chcieć i tak naprawdę musi być na tyle dojrzały, żeby raz na zawsze puścić wszelkie właśnie takie negatywne uczucia, odczucia, jakieś urazy, bycia ofiarą, jakiegoś w ogóle nienawiści, wściekłości na tą osobę. Więc moi drodzy, tutaj niektóre bliźniaki po prostu w tym tygodniu będą gotowe na przebaczenie, tak? Co jest piękne, co jest dojrzałe, ale to nie znaczy, że akurat ten bliźniak, który mnie słucha, jeden bliźniak będzie gotowy, a drugi nie. To nie znaczy, że ten drugi w ogóle jest gorszy. Po prostu jeszcze być może nie jego czas, tak? Być może jeszcze nie ten czas, bo tutaj naprawdę kilka czynników musi się złożyć na to, żebyś mógł w 100% przebaczyć i żeby to przebaczenie było wartościowe, tak? Już takie solidne, już takie na amen, znaczy dobrze, nie mówmy na amen, odwołuję. Chodzi o to, żeby po prostu tutaj to było bardzo dojrzale przeprowadzony proces przebaczenia, tak? Więc na to trzeba być gotowym.
Więc moje drogie bliźniaki, dla niektórych bliźniąt będzie wyznanie miłości w tym tygodniu, tak? Albo ktoś przyjdzie i powie, słuchaj, chcę być z tobą do końca życia, albo zamieszkajmy razem. Wszystkie takie sprawy pomiędzy partnerami, partnerskie, małżeńskie, tutaj są na wyśmienitym, wysokim poziomie. Więc taki ten tydzień dla bliźniaków może być. Moi drodzy, pamiętajcie, że Wy jesteście słonecznymi bliźniakami, ale na przykład możecie bardziej rezonować ze swoim ascendentem, więc księżycem, więc też zapraszam do obejrzenia właśnie tych pozostałych filmików, dlatego że często się zdarza, że nasz słoneczny znak wcale w 100% z nami nie rezonuje. Nieraz naprawdę o wiele bardziej z nami rezonuje na przykład ascendent, więc trzeba zawsze o tym pamiętać, że najlepiej, żeby każdy oglądał swoje te trzy podstawowe znaki, czyli słońce, ascendent i księżyc. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do wagi. Drugie są wagi, już patrzymy na karty dla wagi. Waga ma trójkę wody, królową powietrza i czwórkę powietrza. To są Wasze karty na ten tydzień 5, 11.07. Dobrze, zaczynamy interpretację, ponieważ wagi czekają. Moje drogie wagi, przede wszystkim trójka wody mówi o tym, że w tym tygodniu będziecie mieć być może jakąś okazję do świętowania, albo Waszą okazję, albo okazję kogoś z otoczenia i Wy będziecie w tym brać czynny udział. Czyli może ktoś Was zaprosić na torta imieninowego, może ktoś zaprosić Was na urodziny. Mogą być to też Wasze okazje, tak? Albo awans, albo jakieś toasty na zupełnie inne okoliczności. Natomiast jest tutaj coś, co będzie godne świętowania w tym tygodniu. Może nawet Twój osobisty jakiś sukces, tak? Na przykład kobieta waga mogła sobie wziąć za cel, że przez 2 tygodnie nie ruszy cukru, tak? I teraz mija 14 dni, waga wygrała ze swoim nałogiem, nie jadła przez 14 dni cukru i słodyczy i teraz to jest jej wielki sukces, tak? Więc moje drogie wagi, jakieś tutaj świętowanie z innymi ludźmi się szykuje. Trójka wody mówi o tym, że nawet jeżeli nie będzie tego świętowania, bo ta karta ma kilka wydźwięków, to tutaj ludzie będą wokół Ciebie w tym tygodniu. Sama na pewno nie będziesz i będziesz odczuwała, że ci ludzie wokół Ciebie są. Czyli powiedziałabym, że nie masz szans na samotność w złym słowa znaczeniu, no bo jeżeli będziesz chciała, to oczywiście zabarykadujesz się w domu i będziesz sama. Ale tutaj chodzi o to, że tak społecznie, interakcyjnie nie będziesz sama. Zawsze będzie ktoś wokół Ciebie i będziesz mogła zawsze liczyć na kogoś. Królowa powietrza i czwórka powietrza. Przede wszystkim niektóre wagi mogą w tym tygodniu jechać na wakacje, bo to jest karta odpoczynku, czwórka powietrza mówi o tym, że no ktoś wyjeżdża, tak, jedzie na wakacje, czy bierze urlop i siedzi w domu, czy u siebie na działce. Natomiast są to jak gdyby dni wolne od pracy, tak, już tak to nazwijmy.
Więc powiedziałabym, że niektóre wagi w tej karcie po prostu wyjeżdżają, pakują się, wyjeżdżają nad morze, w góry, na Mazury, ale niektóre wagi potrzebują w tym tygodniu odpoczynku i wtedy ta karta będzie Ci pokazywała, że potrzebujesz wyciszenia, potrzebujesz przede wszystkim zebrania myśli, ale i sił, tak? Czy mentalnych, czy fizycznych i przede wszystkim potrzebujesz zresetowania się, tak? Czyli przede wszystkim urlopu i odpoczynku. Moje drogie wagi, macie też królową powietrza, która właśnie Wam mówi: myśl racjonalnie w tym tygodniu i miej jak gdyby balans pomiędzy pracą i pomiędzy odpoczynkiem. Bo tutaj waga może tak naprawdę żonglować swoim zdrowiem, swoimi siłami, swoimi jak gdyby takimi, powiedziałabym, granicami wytrzymałości. Natomiast tutaj naprawdę trzeba spowolnić i trzeba bardzo, ale to bardzo uważać na granice pomiędzy odpoczynkiem a pracą, tak? Już tak powiedzmy to klasycznie. Natomiast dużo tutaj wag widzę, że po prostu wyjeżdża. Czwórka powietrza, jest to karta urlopu. Mamy teraz wakacje, więc nie dziwi mnie ta karta, nie jest jakaś bardzo spektakularna, bo większość z nas wyjeżdża w jakimś okresie tego lipca. Natomiast generalnie no waga tutaj musi zatroszczyć się o swoje siły w tym tygodniu, żeby naprawdę nie przedobrzyła, dlatego że jest tutaj wskazanie, żebyś odpoczęła, droga wago, żebyś naprawdę balansowała pracę a rozsądny odpoczynek, bo to może Ci się przydać, albo w tym tygodniu ciało Ci da znać, że już stop, musisz odpocząć, musisz po prostu nazbierać sił, bo tak dalej nie pociągniesz. Więc droga wago, to jest dla Ciebie odczyt. Pamiętajcie, drogie wagi, żebyście obejrzały też ascendent i księżyc, bo tak jak powiedziałam u bliźniaka, niekoniecznie ta waga słoneczna musi z Wami w 100% rezonować, bo ascendent i księżyc też może z Wami rezonować i to bardziej, tak? Nieraz tak jest i to nie rzadko. Więc zapraszam do obejrzenia ascendentu i księżyca. Dobrze, przejdziemy sobie teraz do wodnika. Ostatni znak w tym trygonie to jest wodnik. Wodnik ma piątkę wody, szóstkę ognia, czwórkę ziemi. Chwilkę się zastanowię. Pierwsza informacja jest taka, że kończy się jakiś rozdział w Waszym życiu, ale może też się kończyć jakaś znajomość bądź po prostu jakaś praca, jakieś okoliczności. Tutaj coś się kończy w tej piątce wody i Wy odczujecie to emocjonalnie. Ja nie mówię, że będziecie wszyscy płakać przez 2 tygodnie, może tak być, przy rozstaniach chociażby relacyjnych, ale też może być tak, że po prostu odczujesz to emocjonalnie, bo będzie Ci żal. Będzie Ci żal, będziesz, że tak powiem, no, z łezką wokół coś zakańczał, czy przeprowadzał się, czy zmieniał pracę, czy tak naprawdę no, różne rzeczy tutaj mogą być. Jakieś totalne zakończenie jakiegoś rozdziału relacji albo odejścia z miejsc, odejścia z pracy, z zakładów pracy. No tutaj są takie rzeczy w tej piątce wody. Więc powiedziałabym, że wodniki mogą emocjonalnie odczuć jakieś zakończenie rozdziału w ich życiu, albo konkretne, czyli rozstają się z kimś bądź po prostu kończą relację, albo jakieś zakończenie pracy, może pójście na emeryturę, może tak naprawdę zmiana kraju czy miasta, gdzie też jest emocjonalnie człowiek związany, tak? I też musi, znaczy musi, nie musi, ale zazwyczaj przeżywa i jest mu przykro, że po prostu tak się stało, a nie inaczej. Więc tutaj możecie mieć taką, powiedziałabym, cięższą chwilę emocjonalną poprzez właśnie to, że coś się zakończy, bądź wy w tym tygodniu sobie uzmysłowicie, że coś się zakończyło bezpowrotnie, bo to też może być już jak gdyby fakt, który miał miejsce niedawno albo jakiś czas temu i wodnik w tym tygodniu dostaje jak gdyby komunikat, czy komunikat, sam sobie zdaje sprawę, że coś się zakończyło i nigdy nie wróci. Więc moi drodzy, generalnie tutaj takie sytuacje mogą mieć miejsce. Szóstka ognia mówi o tym, że będziesz jak gdyby brylował i świecił ojej, jak to powiedzieć? Na szerszej skali, ale chodziło mi wśród ludzi, tak? Będziesz, no dostaniesz tak zwane publiczne uznanie. Nie wiem, co zrobisz, nie wiem, co osiągniesz, ale będziesz uznany w tym tygodniu publicznie, czyli powiedziałabym, że ludzie będą Cię doceniać i ludzie mogą spojrzeć na Ciebie jak na autorytet. Może masz taki charakter pracy, że na przykład przemawiasz do ludzi albo pracujesz z ludźmi i przekazujesz im jakieś informacje, jakąś wiedzę. Może będziesz tutaj miał uznanie za swoje kompetencje albo za swoje zachowanie konkretne, które jak gdyby zrobisz coś w tym tygodniu. To nie musi być w pracy. To może być na przykład, tak jak zawsze mówię, na osiedlu, w gronie rodziny, w gronie przyjaciół. Coś wodnik tutaj zrobi, co się spodoba większości ludzi i będzie miał za to, powiedziałabym, brawa. Więc moje drogie wodniki, no coś tutaj jest na rzeczy, tak? Dlatego, że tutaj jakiś sukces odnosisz. Jeżeli to nie będzie taki sukces, chociaż w szóstce ognia zazwyczaj jest sukces, który jest zauważalny dla innych, ale w mniejszym stopniu tutaj może być Twój sukces osobisty, który tak naprawdę dokona się w tym tygodniu i na przykład możesz o nim wiedzieć tylko Ty i najbliższe na przykład 3 osoby z domu. Więc moi drodzy, tak czy inaczej macie tutaj jakiś sukces, który będzie przypieczętowany Twoim zwycięstwem. Więc pięknie, pięknie, moje drogie wodniki. Dobrze, ostatnia Wasza karta to jest czwórka ziemi i teraz tak. W czwórce ziemi powiedziałabym, że są intratne inwestycje finansowe, ale również jest pusty portfel tak zwany. Więc drogie wodniki, nie szastajcie pieniędzmi w tym tygodniu, bo jest to bardzo niewskazane, przy tej karcie szczególnie, ale też uważajcie, żeby niczego nie zgubić, dlatego że Czwórka ziemi to jest karta, kiedy gubimy swoje rzeczy i nie wiemy, gdzie położyliśmy, albo ktoś nam coś ukradnie. To są właśnie takie wykładniki w tej karcie. Kradzież, albo my coś zgubimy sami, albo po prostu jest pusty portfel. Natomiast wszystko tyczy się dóbr materialnych, więc moje drogie wodniki, pilnujcie portfela, to jest raz. Niewskazane jest, żeby w tym tygodniu podejmować jakieś ważne kroki finansowe, jeżeli chodzi o inwestycje oczywiście. I trzecia informacja, pilnujcie torebek, pilnujcie wszelkich swoich rzeczy materialnych, dlatego że ktoś może czaić się na wasze dobra materialne i możecie po prostu zostać okradzeni. Więc takie informacje tutaj w tej czwórce ziemi nam się pojawiają. Moi drodzy, dla minimalnej liczby słuchaczy w czwórce ziemi jest też pokazane takie coś, że no trzeba będzie na przykład oddać komuś pieniądze i wodnik nie będzie miał tych pieniędzy, albo ktoś miał Ci w tym tygodniu oddać pieniądze i nie będzie miał i po prostu Ci ich w rzeczy samej nie odda. Może być też tak, że po prostu będziesz miał o wiele większą pensję, no bo to już jest taki okres koło 10, więc niektórzy z Was te pensje rzeczywiście mogą mieć wypłacane. Więc może być tak, że po prostu dostaniesz o wiele mniej pieniędzy niż na te, które liczyłeś. Więc tak jak mówię, no bądź co bądź pusty portfel, a przyczyna tego pustego portfela może być wszelaka, tak? Albo ty za dużo wydasz we wcześniejszym tygodniu i w tym tygodniu, o którym mówimy, no tych pieniędzy jest o wiele mniej. Albo ktoś na przykład z pracodawca no powie, że słuchaj, nie zarobiłeś w tym miesiącu tyle, tylko zarobiłeś o wiele mniej, tak? Wszystko podliczyliśmy i dla ciebie jedyne pieniądze to takie. Więc moi drodzy, no tutaj coś jest odnośnie tych wartości materialnych i w jakimś stopniu wszystko to się tyczy jakiejś straty finansowej. Więc tutaj uważajcie, uważajcie, miejcie to przede wszystkim na względzie, bo lepiej zapobiegać niż później musieć jak gdyby wychodzić z problemów i interesować się, jak to w ogóle zrobić i się stresować przez to. Natomiast moje drogie wodniki, jesteście słonecznymi wodnikami, więc powiem to, co powiedziałam przy innych wcześniejszych znakach, że warto również obejrzeć swój znak ascendentalny i znak księżycowy, dlatego że bardzo dużo znaków, wbrew pozorom, wcale nie rezonuje ze słonecznym znakiem głównym, tylko na przykład z ascendentem bądź z księżycem. Nieraz są to jak gdyby wpływy wymieszane, że na przykład w tym tygodniu ty masz bardziej wpływ ten, a w innym tygodniu zupełnie inny wpływ. Więc moi drodzy, tak dla pewności tutaj bym doradzała, żeby jeszcze ten ascendent i ten księżyc mimo wszystko sobie przejrzeć, tak, posłuchać, bo być może tam jakieś pojedyncze sytuacje też będą dla Was albo o Was i bardziej się tam odnajdziecie niż na przykład w tym swoim słonecznym znaku, który no nie do końca jest z nami jak gdyby Nieraz spójny, nieraz powiedziałam, bo w większości przypadków tak jest, ale niektórzy jednak z tym słońcem rezonują, więc nie chcę tutaj wszystkich, że tak powiem, wysyłać do ascendentu i księżyca, bo niektórzy z Was rzeczywiście mogą bardziej z tym słońcem rezonować. Dobrze, moje drogie wodniki, jeszcze tak spojrzę na te karty, czy może aby na pewno wszystko powiedziałam. Moi drodzy, w tej piątce wody jeszcze tak dodam na koniec, może być sytuacja, gdzie Ty uzmysłowisz sobie w tym tygodniu, że nie wykorzystałeś jakiejś szansy, która tak naprawdę nigdy w życiu już się u Ciebie nie pojawi. Więc może być to znowu taka strata emocjonalna, o której w tej piątce wody powiedziałam, ale troszkę z innej strony, że po prostu Ty siadasz, rozmyślasz, tak? I uzmysławiasz sobie, przyszła do mnie jakiś czas temu szansa, a ja po prostu z tego nie skorzystałem. To był mój wielki błąd, zrobiłem źle, a teraz już odwrotu nie ma. Więc też taka sytuacja właśnie w tej piątce wody może mieć miejsce, bo to wszystko jest związane ze stratą emocjonalną, że ty coś przeżywasz, że czegoś ci żal, że tak naprawdę zdajesz sobie sprawę, że coś odeszło i już nie wróci. Więc też takie sytuacje mogą w tej piątce wody dla Was w tym najbliższym tygodniu mieć miejsce. No dobrze, to w takim razie to już wszystko, nie będę przedłużała, bo jeszcze muszę nagrać trygon ognia, więc troszkę tego czasu mam mało. Moi drodzy, to jest dla Was rozkład dla całego trygonu powietrza. Pozdrawiam serdecznie, Oliana.